Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za czterdzieści pięć złotych. Dziś mamy super linię, ekstra pensję, Big Love, czarny diament, askier, extra siedem siedem siedem, pensja i Lucky siedem. Startujemy od Luckiego z numerem dwudziestym pierwszym i w Lucky czternaście albo dwadzieścia jeden, a w bonusie słońce jest trzynaście, dwadzieścia cztery, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i osiemnaście. Pensja sześćdziesiąt osiem i tutaj mamy osiem i dwadzieścia dwa. Jest pensja dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, jeden, sześć i dwadzieścia trzy. Super linie z numerem czterdziestym trzecim. Diament, słońce, czapka. Leżak, księżyc, tęcza. Krab, balony, korona. Lody, słoń, rolki. Popcorn, klucz, ptak.
Kwiat, motyl, okulary.
Parasol, gwiazda.
I na koniec Biedronka Sakwa. No i niestety kontrolne w superliniach różne. Ekstra pensja z numerem trzydziestym szóstym i w ekstra pensji jest dwadzieścia cztery, siedem, dwanaście i sześć. czternaście, dziewięć, trzydzieści dwa, jeden, dwadzieścia trzy obok, trzydzieści trzy, trzynaście ekstra pensja, dziewiętnaście i na koniec jest tutaj osiem, także kontrolne różne. Askier z numerem czterdziestym drugim i w asie trzy takie same symbole doprowadzają do wygranej. Jest winogrono i gwiazda, zegarek, cukierek, cytryna, flaming, słońce, sowa, jabłko, muffin, gwiazda, kwiat, kwiat i koniczyna. As przegrany. Big Love z numerem dwudziestym pierwszym i w Big Love'ie wygrywa dwadzieścia jeden. O, jak numer zdrapki dwadzieścia dwa, trzynaście i dwanaście. O, jest, proszę bardzo, jest trzynastka od razu w pierwszym okienku, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, osiemnaście, siedemnaście, czternaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem i na koniec jest dwadzieścia dziewięć, a pod trzynastką piątka e, zwrotu. Extra siedem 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 z numerem dwudziestym czwartym i w extra siedem siedem jest diament, truskawka, pierścień, koniczyna, worek, bank, złoto, ananas, garniec. O, tutaj też nic. Dalej pusto i pierwsza strona zdrapki za nami.
Podkowa, truskawka, wiśnie, serce, cytryna, safe, banknoty, koniczyna, wiśnie, ananas, moneta, dzwon, arbuz, pik, podkowa, także extra siedem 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 przegrane. I na koniec został czarny diament na deser. Także tutaj szukamy sześć, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia cztery albo dziewiętnaście. Jest dwa, dwadzieścia jeden, trzynaście, jedenaście, osiemnaście obok, trzydzieści sześć, trzy, siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dziewięć, szesnaście, trzydzieści dziewięć, pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy obok i na koniec osiem. Także tutaj kontrolne różne. Podsumowując dzisiejszy zdraping za czterdzieści cztery złote, jedyna wygrana wpadła w Biklowie. Także pozdrawiam Was ciepło, dużo miłości życzę i wesołego dnia. Na razie, cześć.